Bestium. Idealnie dopasowany.
Każdy rodzaj zębów zasługuje na idealne, a przy tym delikatne czyszczenie. Okrągła główka naszej szczoteczki delikatnie otacza każdy ząb, czyszcząc miejsca, do których nie dociera szczoteczka manualna. Masuje też dziąsła. Oral-B o 100% czystsze zęby i udowodniona ochrona dziąseł. Tylko teraz przy zakupie Oral-B iO6 wybrane końcówki 50% taniej. Promocja dostępna w sklepach RTV Euro AGD i na euro.com.pl.
Dobrze, gdy abonament ma wszystko. A najlepiej mieć dwa abonamenty w cenie jednego.
Przejdź do Play i wybierz dwa abonamenty w cenie jednego, tylko 45 zł miesięcznie po rabatach za jeden przy zakupie dwóch, a w nich rozmowy, SMS-y, MMS-y i internet 5G bez limitów, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Maluszki wiedzą, jak sprawdzić, na ile komfortowe są nasze pieluszki. Nowe pieluchomajtki Pampers Pants dopasowują się do ciała maluszka i są wyjątkowo miękkie. Wchłaniają wilgoć błyskawicznie, zapewniając nawet w 100% suchą noc i komfort skóry. Zaakceptowane przez maluszki Pampers. Weź udział w bajkowym konkursie. Wygraj wyjazd do Disneylandu dla całej rodziny lub roczny zapas pieluszek Pampers. Sprawdź, co zrobić, by mieć szansę na wygraną.
Przed Państwem karta Milion Warta. Loteria w Play, w której każdy ze starterem ma szansę zostać milionerem.
Wystarczy mieć Play na kartę, doładować konto i
I już można wygrać nagrodę główną, aż 1 000 000 złotych.
Lub jedną z ponad 100 tysięcy nagród dodatkowych.
Rady dla grających?
Zgłosić się i grać, grać, grać!
Wygrywaj z Play na kartę. Weź udział w loterii Karta Milion Warta i graj aż o 1 000 000 złotych oraz ponad 100 tysięcy nagród dodatkowych. Szczegóły na kartamilionwarta.pl.
Play.
W takich chwilach naprawdę można poczuć spokój.
Spokój dadzą Ci też oszczędności. Otwórz konto oszczędnościowe Profit i zyskaj nawet 5,5% w skali roku, jeśli aktywnie korzystasz z konta osobistego. Bank Millennium. Inspirowany Tobą.
Jeśli ciągle wchodzą ci na głowę, bez pytania pożyczają ulubione buty, a i tak razem wozicie się po mieście, po sklepach, no i po weterynarzach, to proste. To musi być miłość. W banku BNP Paribas też kochamy zwierzaki. Dlatego stworzyliśmy kartę Pupil ze zniżkami na zakupy i pakiety weterynaryjne oraz z wieloma innymi korzyściami. BNP Paribas. Bank dobrych decyzji.
A teraz przerwa na reklamy.
Trener.